Pojawiły się zarzuty, że prywatyzując państwowe mienie, rząd opchnął spółki Skarbu Państwa innym firmom państwowym. Tak osiągnięto ponad osiem miliardów, czyli dziewiętnaście procent zysków z prywatyzacji ogółem. Inaczej mówiąc, państwo kupowało sobie od siebie własne spółki. I to jest genialne, słuchajcie, genialne. Firma sprywatyzowana, a dalej państwowa i parę osób za pośrednictwo zarobiło, do budżetu wpisane miliardy i wszyscy zadowoleni. Dzięki tej metodzie prywatyzacji rząd, uzupełniając budżet, sprzeda teraz tę firmę państwową, która kupiła tę inną firmę państwową, tej firmie państwowej, którą sprzedała tej firmie państwowej, którą yy, sprzedaje. Nie? No łapiecie, to jest logiczne, nie? Bierzmy przykład z rządu. Sprzedawajmy sami sobie naszą własność. Kupcie od siebie meble, druszlak. Ja sobie na przykład kupiłem wczoraj mój komputer. No, trochę się oszukałem, bo, bo jest lekko zepsuty, ale cii, żeby, żebym się nie dowiedział. Zastanawiam się teraz nad nabyciem od siebie swojego auta. No, chcę się pozbyć tego grata. I kwoty z tych transakcji potraktujcie jako zysk. Ktoś mógłby zarzucić, że zysk jest fikcyjny, bo jak kupię od siebie, to nic nie zyskuję. No, niby tak, ale to szczegół nieistotny. Taki zysk wpisany do budżetu pięknie wygląda na papierze. I o to chodzi, o to chodzi. Jak żyć, panie premierze? No padła odpowiedź, właśnie tak. Jajo na łyżkę i do przodu z zawiązanymi oczami.